Look at him. Turncoat. Makes me bloody ill to think on how many times I've put up with Hornigold and his self-righteous shite.
Verily, you are a man of principle, Captain Hornigold. A man I believe I can trust with my best ideas.
Faith, and we'll survive this, Charles, with our pride intact.
That's confidence. You brewed a plan I might get a taste of?
Nassau is over, that's plain to see. I say we skip out tonight and regroup at my compound.
Fair enough. What's your angle?
The Brits have brought their supplies ashore, see? If we nick some gunpowder and pine pitch, we can build a fire ship and send it straight at the blockade, blasting it to smithereens.
Aye. We'll use Rackham's ship. You ain't a capable captain.
My conscience is clear.
Right. Well, you get the gunpowder, I'll secure the pine pitch.
Witajcie, nazywają mnie Samotnym Wędrowcem, a to jest kolejny odcinek naszej serii Assassin's Creed Black Flag. W ostatnim odcinku y, ludzie króla weszli do Nassau i dali wybór o amnestii tej lub śmierci, a my próbujemy uciec stąd. Przynajmniej na to wszystko wskazuje. Bo na razie oni zrobili blokadę i nie da się wyjść. A my zamierzamy tą blokadę y, prochem rozwalić. Myślę, że się uda.
Stop! Stop now! Got a line.
Stand still.
Got you lined up, John.
Got a clear shot, mate.
Hold there!
Got a good line on him! Where do you think you're going? You get back here. Damn it!
Dobrze, ja próbuję teraz właśnie te wszystkie cele dodatkowe, czy, czy tak zwane opcjonalne zrobić. Bo to zawsze też fajnie wy- wygląda. Lepiej wynik końca gry wygląda. Dobrze, ile razy muszę jeszcze tego użyć? Trzy.
Stand still. Push him to the right.
I still here.
Keep after him!
Dobrze. No i teraz do prochu może. Teraz trzeba stąd fajnie wyjść, okej.
Stop, you!
Hold a moment! Ready to take the shot!
No i dobrze, po to ostatnio musimy wejść po, po, na podziemie, w podziemie. Do podziemi po prostu. A więc dobrze. Oj, chyba to już minąłem nawet. Wow, dużo ich tutaj się nazbierało, co?
No i ostatnie strzałki wydaliśmy, żeby ten cel dodatkowy. No i dobrze, możemy już chyba będziemy mogli... A, od razu nam przyniesie, okej. Więc dobrze, kontynuujmy. Kolejna misja.
Come on, boys, you're lagging.
It's this bloody hemp.
Lieutenant.
Aye, sir.
The Commodore fears a revolt is nigh. His orders are to sink every goddamn pirate ship now anchored in that harbor tonight.
It's about the governor's wishes, sir.
This is a direct order, soldier. You will take position on the grounded galleon and await the Commodore's further orders. Is that clear? Aye, sir.
The conniving bastard. Someone ought to slit the Commodore's throat before he gets a chance to bark those orders.
You think so?
We're dead in the water otherwise.
All right, I'll kill him.
Your brains are baked. I won't take no part in killing the Commodore. Not one of the king's men.
But we can't risk our good fortune. I'll be waiting for you.
Więc dobrze, musimy zabić tego komandora całego, żeby nie wypełnił rozkazów. Tam, no dobrze. I oni nas doprowadzą, ci strażnicy, do komandora całego.
Sir, we have information for the Commodore, an urgent matter.
Carry on.
Lots of sour blood between them two, Rogers and Chamberlain. What's the issue?
Commodore don't think much of civilians either. And there's a rumor going round that Rogers is some kind of Jacobite, or worse, that he's a Catholic.
Oh, <laughs> I could think of worse.
Gather those two men there. Let me know if he's willing. Always room for You lads, following me aboard. The Commodore has a job for you.
Aye, sir.
Kurde, wykryli nas. Dobrze, spróbujmy więc jeszcze raz. Siemanko. O, dobra. To policzyło mi podwójnie, jak słodko. Nie, to takie błędy się zdarzają. Znaczy ja nie płaczę, to jest na moją korzyść.
We have information for the Commodore, an urgent matter.
On.
Lots of sour blood between them two, Rogers and Chamberlain. What's the issue?
Commodore don't think much of civilians, I reckon. And there's a rumor going round that Rogers is some kind of Jacobite, or worse, that he's a Catholic.
Oh, <laughs> I can think of worse.
You lads, follow and lay aboard. Commodore has a job for you. Aye, sir.
Tutaj jednego bym mógł zadźgać.
I heard the Commodore ranting and raving about Woodes Rogers, calling him a heathen and whatnot. What's happened to set them two off?
Hush, man. You don't want the governor's ire brought down on you. He's a mysterious sort.
Well, I'm much more afraid of the Commodore in truth.
Tak jest, liczy się?
He's a serious chap.
Raczej nie, muszę to w krzakach zrobić.
No sense of humor.
No muszę zabójstwo z krzaków zrobić. No ale dobra, już ja ich bym tak z krzaków nie zabił. Więc zabiłem ich tak normalnie.
Oh, I best not tarry here.
Śledź strażników. Czyli dalej to samo zadanie. O, fajny taki krater jakiś, nie wiem co to. Ale fajnie wygląda. Ogólnie wszystkie lokacje w tej grze fajnie wyglądają i przepięknie. Uuu, tego załatwimy w krzakach. Chodź, chodź, chodź. Taś, taś. Ej. Znowu niezbyt mi się udało to.
Take positions and prepare to decamp on the Commodore's orders!
Okej, to było proste, jakby na to nie patrzeć. Kurde, oni się coraz bardziej oddalają od nas. Ale tamten strażnik się patrzy, więc musiałem to przeczekać.
Kurczę, wykrycie na nas. No dobra, wykrycie jest, no ale nie, na całe szczęście nie dysynchronizowało mnie to. A więc dobrze, mamy zabić tego komandora całego. No tak jak podejrzewałem, nie? Czyli, że oni nas do niego zaprowadzą, my go zabijemy. No dobra. Mamy w dodatku zrobić to z powietrza, taki jest opcjonalny cel. Myślę, że może się udać to nam. Ale po kolei. Najpierw musimy się dostać na ten statek. Och, a po tym drzewie będzie dobrze. Okej, może najpierw tamtych dwóch by, by udało się zabić, co? Mi się cieszy. A, nawet jeden do mnie idzie, więc to upraszcza sprawę. Kurde, zauważył mnie. Nie za dobrze.
Ready to loose the topsails on my signal. Already forward? Wait my signal, please.
Kurczę, nie ma tutaj tego mechanizmu, który by mnie na górę dostał. Więc musimy sami się tak tam dostać. On jest w jednym miejscu, tak? Więc takim sposobem go nie dopadniemy. Musimy na tamten marsz wleźć jakimś sposobem. A nie, on chodzi, to uproszczę sprawę. Wystarczy na niego zaczekać.
Jednak nie mam wyboru, muszę na tamten maszt wleźć. No właśnie, on tam wchodzi. Czy ja tutaj doskoczę? Ej, raczej nie. A, tutaj jeszcze jeden jest gostek. No dobra.
He thinks he can get away.
Okej, trzeba było... Fajnie by było, jakbym jego załogę zabił. By miał wtedy większy szacunek do siebie. Ale raczej mi się to nie uda.
You hold there!
Hold there. Stop, you!
The governor's given us a pardon, Commodore. Don't a man's word mean anything in these times?
Has syphilis clouded your mind? Why scratch and claw to protect such squalor? Your parasites feeding off the industry of honest men.
Much like King George in that respect.
Know your place, peasant! You may have taken my life, but you have not improved your own by any measure.
Does some purpose keep you talking?
If not for that heathen, Governor Rogers, I'd have seen you hanged from your own crosstrees. Worm. All of you.